Yo, siemano widzowie, z tej strony Republika Ink Demona, a dzisiaj sobie zagramy w Granny Chapter dwa. To sobie gramy tak, no cracking floors, Granny and Grandpa move and bit slower. Dobra, czyli poruszam się bardzo, no bardzo cicho. Be quiet, Granny hears everything. Słyszy wszystko, Grandpa do nas hear every hard. Press and hold the remove button to find. Dobra, nawet mi się tego nie chce czytać. Idźmy zacząć grę. Day one, dobra. Trochę wystarczy tego na nagranie odcinka baterii, więc na razie będzie git. Okej, więc tak. Tak, to otwieramy se. Idziemy tutaj. Idziemy od razu po ten, po weapon key. Bo chyba to jest ten sam tego preset. Niech to jest tylko jeden preset chyba w tej grze, ale nie mam pojęcia na razie. Teraz czekam sobie na babkę i na dziadka. Okej, babka idzie. O kur... O kurde, no to zrąbałem. Hu! Co? Dziadek, dobra. Dwa idioci poszli tam. Nie chcę się babcią sam bawić w chowanego. Tu nic nie ma. Okej, tu mamy przydatną część. Nie widziała nas! Okej. Okej, jest taśma do helikopteru. Fajnie.
Nic nie ma. Jest mięsko dla małego gnojka. Jest! Dobra, taser jest lepszy od shotguna. Teraz mamy tego, babkę i dziadka z głowy na dwie minuty. To jest dobrze. Tak, tu jest szafa. Okej, tu jest door handle. Jest safe key, czekaj, gdzie był safe key? Safe key. To chyba było gdzieś. O Jezu. Babka, posuń się! Bo mi miejsce zagradzasz i tyle. Gdzie może być ten tego safe key? A, zapomniałem, dobra. <laughs> Jestem głupi, nie gram za dużo w tą... Nie gram w... O, botki. Fajnie. O, jest, dobra. Jest, dobra, mamy tego. To. Dobra, mamy. Teraz idziemy na zewnątrz. Do małego obsrańca. Już też coś jest, dobra. No już. On tam jest, dobra. Muszę go porazić tazerem, ale babka i dziadek by nie byliby zadowoleni z tego, że poraziłem ich <laughs> wnuka paralizatorem na śmierć. Dobra, bierzemy. Ja, ja to robię, ja to robię. Okej, tam jest kamera dziadka. Ej, do cholery, dziadek przecież ma tego. Security key przy sobie. Gdzie babka? Babka.
On, ona chyba jest na dole, dobra. Ciało, cia ciało dziadka zniknęło, więc nie jest za dobrze. Po prostu muszę polować jeszcze na Granny. Gdzie on jest? Dobra. Tu on ma? Łom, dobra. No sorry, spaliłem ci synka. Mam brzydki ryj. No sorry, Slenderina, musiałem. A, przestań drzeć mordę. Gdzie dziadek? O, idzie czy nie idzie? Babka, chodź tu! Babka! Okej, idą tu. Babcia, posuń się. Dawaj. Dziadek.
Mamy security. Dziadek, posuń się! Dziadek! Wynocha! No. Wynocha, dziadek. O, jest, dobra, udało mi się go odsunąć. Idziemy tym kluczem teraz na górę, żeby coś zatworzyć. O, dobrze, że mamy, mieliśmy ten paralizator. Teraz tak, idziemy do security. Zbieramy wszystkie obrazki. I tak, tu nic nie ma, więc biorę to. Rzucam tutaj. Tu nic nie ma ciekawego. Zrzućmy to na chama. O, jest. Okay, mamy handle. Tak, to sobie zrzucimy na dół. Otwórzmy sobie dodatkowe przejście na wszelki wypadek. I tak. Mamy kolejną część obrazka. Teraz go trzeba zanieść tam do security. Na razie wam tej rzeczy skrócę, więc widzimy się po malutkiej przerwie. Witajcie, widzę ponownie. Idziemy po łom i za niedługo idziemy po klamkę. Ale mamy teraz już szybkie zakończenie. Zaraz opuścimy dom. Tak, to sobie zrzucimy tutaj. Idziemy znów na górę po kilka przydatnych rzeczy, jak łom. Przyda nam się tutaj do tego. Tak, to jest potrzebny crowbar. I myślę, że to był chyba jeden z najkrótszych odcinków tego, jakie, jakie chyba nagrałem tego z takich horrorków. Chyba, nie wiem do końca, nie pamiętam. Dobra, biorę łom. Idę na dół. Wstawaj. No proszę, wstałem. Teraz iść tutaj. Jest klamka.
Dobra. Póki jeszcze nie ma, szybko biorę to. I widzowie, uciekamy z domu babci i dziadka. Spierdzielamy stąd. Babidło, dziadygo. Nie lubię. Wydostaj się stąd. Jest! Udało się! Ha! To było trochę mniej darcia mordy. O. Teraz stają i się patrzą. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on uciekł? O, the end. Udało się nam, widzowie! To było na wszystko, widzowie. Widzimy się w następnym odcinku, ale zanim jeszcze zakończę wideo, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subika. I widzimy się w następnym odcinku!